Witajcie ziomy, tutaj znowu Jan. Witam was w kolejnej, kolejnym challenge'u, tak. Chciałem właśnie teraz zrobić taki challenge, który już pewnie wszyscy znają też znowu. Jajka, tak. Będę sobie rozbijać dzisiaj jajka na głowie zupełnie bez powodu. Tak chcę sobie rozbić, bo, bo fajnie, bo, bo fajne są. Nie wiem, ile tu mam jajek, ale będę sobie je rozbijać na głowę. Będę sobie rozbijać tak na głowę. Ehm, no i co? No, dobra. I, dobra. Otwieramy jajeczko. Jezu, jak się boję, bo ja to znowu pierwszy raz robię, więc... Dobra. Muszę się postarać. Raz, dwa, trzy. Aaaa! <laughs> Ała! Ała! Aaaa! Fuj! A! A! Nie, to było najgorsze rozbicie jajka na, na świecie. Nie, nie, nie. Mamy jeszcze ileś. O, to takie ładne, takie żółte, białe, znaczy białe, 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 białe. Co? Dobra, dobra. Jedziemy, o. Eee... Na wstępie chciałem zaznaczyć, czemu nie było tak długo Q and A, bo chciałem sobie począć, a przy okazji zapomniałem. Więc z drugiej strony mogę robić taki przechwyt, teraz właśnie robię taki challenge, że to jest jakby kara za to, że długo nie nagrywałem, więc no. Jedziemy drugi raz. Raz, dwa, trzy. A, ała! Kur... A! A! Ała! To wszystko jajko spływa. Dobra, jedziemy następne. Nie chcę sobie ubrudzić włosów, dlatego to wszystko jajko. Dobra. <laughs> Ale to śmieszne. Dobra, albo może ubrudzę sobie włosy. Dobra, ubrudzę włosy. Raz, albo nie. Dobra, raz, dwa, trzy. O! Nawet nie wiem, jak ja wyglądam, ale dobra. Mamy jeszcze dwa jajka, ostatnie. O! To może teraz rozbiję, nie wiem. Na głowie jeszcze. Raz, dwa, trzy. Nie. Dobra, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. O, a, e, a, a, a.
A! A! Ale to śmieszne, ale... O kurde, wolicie jak cierpię, nie? No to dobra. Raz, dwa, trzy! O, a, o, o. Fuck! A. <laughs> Fuck! Nie wiem. A. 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 Okej. <laughs> Okay. Dobra, ziomy. Wyszło naprawdę świetnie. Jeden był fail, ale daliśmy radę. Rozbiłem se sześć jajek na głowie. Tak, i myślę, że za to będzie łapki w górę. Chociaż nie wiem, bo dawno nie nagrywałem, więc trzymajcie się. Cześć!